Cześć, to jest mój pierwszy odcinek i ja będę dla Was nagrywać z gry Toca Boca i sobie teraz chwilę pogram. Pokażę Wam, co ja tu mam w ogóle, jakie rzeczy i w ogóle. No i tak.
Toca Boca.
Jakbyście słyszeli jakieś odgłosy w tle, to moi rodzice coś robią na dole, więc no. No i tak. Jak chcecie, to możecie w komentarzu napisać, jaką najbardziej lubicie grę. Jestem tak bardzo ciekawa. Wejdę sobie w to. To jest jakby domek mojej rodzinki tutaj, którą mam zrobioną. O, dobra, załadowało się. To tak, najpierw może pokażę Wam, jak wygląda tutaj domek. Tak, tutaj mamy wejście. Tutaj kuchnię. Dobra, to tylko to Jezusek. Dobra, no nie, dlaczego tu się ser bierze? Dwa kawałki sera mi się tu dały. Co tu się dzieje? Okej. No tutaj mamy taką jakby trochę siłownię, tutaj łazienka, kuchnia, soki tu są do robienia i w ogóle takie rzeczy fajne. Teraz Wam pokażę górę, potem pokażę tę rodzinkę i jeszcze inne budynki, które tam są. Które sama zrobiłam. Oj, tu mi nie wyszło. Nie, nie, dobrze jest, okej. Dobra. To wezmę postacie. Oj, chodźcie, moje wszystkie postacie. Dobra. Tej postaci nie biorę, bo tej nie będzie. Tak, nie pytajcie się, dlaczego są mama jest w takim stroju. Kompletnie nie wiem.
Więc no. I tak, ta postać jakby to nie będzie nasza rodzinka, bo moja koleżanka chciała taką postać, więc no. Więc ją na razie stąd bierzemy. I tak, to jest mój brat. To jest moja siostra, którą moja koleżanka robiła. To jest moja druga siostra. To jestem ja, to jest mama, a to jest tata. I jak coś, to oni wrócili, jak robiłam, grałam sobie przedtem, to oni byli w liceum, w szkole i w przedszkolu, bo w ogóle jak się nazywają, to wam powiem. Ten się nazywa Kacperek, ta się nazywa Weronika, ta się nazywa Zuzia, ta się nazywa Amelka, czyli ja. Jakby ja w prawdziwym życiu nazywam się inaczej, ale tutaj nazwałam ją tak. To jest mama, czyli ona ma na imię Ania i Andrzej, czyli tata. Tak, i tu jest pokój dziewczyn, czyli tej Weroniki, Zuzi i Amelki. Tak, dobra. Tu jest pokój rodziców. No. Tutaj save w ogóle jest. Tak. Tu jest pokój pieska, który ma na imię Lilka. I tu jest Kacperka pokoik. To łóżko w ogóle unicestwimy stąd. Więc tak. Nie wiem, co ona tu totalnie robi, nie wiem. Więc okej. To łóżko damy tu tak szybko. No dobra, może być ok. Więc tutaj są każde postacie, mają swój pokoik. I teraz pokażę wam inne jakby, nie że domki, tylko takie pomieszczenia. Nie, więc no. Dobra, tutaj hotel i w którym kolejnym odcinku będziemy jakby tam robić środkę. Ja już mam pierwsze piętro troszkę ogarnięte, ale tak nie do końca, więc jeszcze sobie zrobimy tam. Może coś innego damy i w ogóle. Tutaj tak, no to wejdźmy sobie do parku. I no, więc hotelu wam nie będę pokazywała, tylko w kolejnym odcinku, czyli jutro, bo już dzisiaj nie zdążymy zrobić, bo no już trochę za późno będzie. W ogóle jest za późno. Tak, to tutaj będę powoli to leciała, tak. Tak tu zrobiłam park.
No tutaj może coś sobie damy. Nie wiem, pomyślę jeszcze. I więc tak. Teraz idę dalej. Sobie teraz gdzie tu wejść? Dobra. Wejdę do takiego domku. Albo tu. Jak już tu jesteśmy już. Ale ja zawsze chciałam być jakby youtuberką i robić. No i wreszcie moje marzenie się spełniło. Może jak będziecie hojni, to mi dacie lajka albo suba. Będę bardzo wdzięczna za to, jak mi dacie. Dobra, to tak. To była impreza urodzinowa Amelki. No i tutaj robili imprezę. Tutaj ten. Tutaj byli goście i w ogóle tutaj coś jeszcze było. O, i tutaj te rzeczy. Tu oczywiście się będą robione imprezy. No, albo w innych budynkach, oczywiście nie wiem. Ale póki co to tutaj zostawiłam, to tak. Oczywiście to sprzątniemy. My jak będziemy coś tu innego robili, bo już nam to jakby jest niepotrzebne, ale może użyjemy to do czegoś, po prostu nie chce mi się teraz tego sprzątać. Więc no. Okej, to teraz tutaj lecę. Dobra. Dobra, to wiem, że wytnę. Okej. To tak, tutaj Jezus, robiłam back to school. No i ten. Tutaj były książki. Tu w ogóle gierki były takie. Tu plecaki, ale to tak inne mają plecaki. No i zeszyty i w ogóle takie rzeczy. A tutaj nic akurat nie było. Jeszcze ostatni wam budynek pokażę.
Dobra. I tutaj akurat mam jakby auto, coś takiego. No auto, coś takiego. Tutaj przejście i auto tu mam. I w ogóle usunę to, bo zmieści się tutaj tyle osób. No. Więc chyba wszystko, co wam tutaj pokazałam już wam wszystko chyba, więc jutro dla was ten nagram kolejny odcineczek, więc pa pa!